Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. Chciałam Was zaprosić na tradycyjne e, polskie pączki, które kojarzą się z tłustym czwartkiem, ale przecież nie tylko. Pączki są przecież dobre na każdą okazję, a jeżeli są proste e, i szybko można je wykonać, to dlaczego nie? Nie bójcie się, jest to naprawdę bardzo fajny, prosty przepis i y, będziecie zadowoleni z końcowego y, efektu. Y, co będziemy potrzebować? Mąka. Tutaj mamy trzy żółtka plus jedno całe jajko. Cukier, cukier waniliowy, yy, łyżka spirytusu, yy, drożdże, mleko, oczywiście swojej roboty powidła, yy, szczypta soli i olej do yy, pieczenia yy, naszych pączusiów. Najpierw będziemy przygotowywać zaczyn yy, z drożdży. Drożdże wrzucamy do garneczka. Rozdrabniamy je ładnie, żeby nam się szybciej rozpuściły. Do tego dodajemy z naszego cukru łyżkę, może być ciut więcej, z dwie łyżki ciepłego mleka i łyżkę mąki. I to będziemy teraz rozdrabiać, żeby nam ładnie zaczyn zaczął pracować. Już mamy ładnie nasz zaczyn rozpuszczony, także teraz poczekamy, aż nam urośnie. Przykrywamy ściereczką i odstawiamy na bok. A w międzyczasie yy, utrzemy nasze jajko i trzy żółtka z naszym pozostałym cukrem, który nam został, i z cukrem waniliowym. I to ucieramy na białą, puszystą pianę mikserem. Dobrze, kochani, nasze drożdże już pięknie urosły. Nasze jajeczka już są pięknie na pianę ubite. I teraz będziemy wszystko wrzucać do naszej mąki. No i teraz nasze jajeczka. I teraz do tego będziemy wlewać również mleko, nasze ciepłe mleczko. Pamiętajcie, że było tak około trzydziestu do trzydziestu trzech stopni. I wszystko razem będziemy mieszać.
Dobrze, i teraz nasze ciasto już jest pięknie wymieszane. Zostawiamy je na godzinkę w ciepłym miejscu pod przykryciem do wyrośnięcia. Dobrze, kochani, nasz, e, nasze ciasto już pięknie urosło. Spójrzcie. Cudownie. E, będziemy je teraz wyciągać na usypaną mąką stolnicę. Piękne, puszyste, będą pyszne pączusie. Podzielimy sobie na, będziemy sobie rozwałkowywać. Przygotujcie sobie taką tacę też, gdzie będziecie później odkładać takie krążki z ciasta, które będziemy wycinać. Ja preferuję takie mniejsze pączuszki i będziemy je wykrawać szklanką. Grubość jest, no zobaczcie, około trzech do czterech milimetrów, także nie za cienkie, ale też nie za grube. Dobrze, kochani, nasze ciasto już podzielone. Teraz sobie przygotujemy nasze powidełka. Tu sobie podsypiemy mąką. Będziemy już układać nafaszerowane nasze pączuszki, bo będziemy je faszerować powidełkami własnej roboty, śliwkowymi, wspaniałymi. Wiem, że są tacy, którzy lubią y, różane jakieś powidełka czy dżemiki. Też można, jak najbardziej. Dobrze, to zaczynajmy. Myślę, że taką łyżeczkę i zagniatamy wszystko do góry, tak, żeby najpierw skleić brzegi, żeby nam gdzieś dżemik nie wyszedł, bo później podczas smażenia będzie niestety nam się paliło, więc musi być dobrze zamknięty pączek.
Dobrze, kochani, nasze pączuszki są uklejone. Wstawiamy teraz tłuszcz i jak się zagrzeje, próbujemy kawałkiem ciasta czy kawałkiem jakiegoś skrawka, który nam tu gdzieś został, czy już jest ok, i będziemy wrzucać na gorący tłuszcz. Tłuszcz już jest zagrzany, już sprawdziłam, pięknie się bomboli. Nasze pączuszki już podrosły. Teraz będziemy je wrzucać, myślę, że cztery albo trzy, zobaczymy jak będą rosły. Przygotujcie sobie talerz z papierem do odsączania, ponieważ po wyciągnięciu będziemy je odsączać najpierw na papierze, zanim będziemy je pudrować. Lepiej, żeby był ciut mniejszy gaz, żeby one Wam się nie paliły, tylko żeby się ładnie rumieniły i żeby się dopiekły w środku. Dobrze, kochani, teraz resztę będziemy pruszyć cukrem pudrem. Jak widzicie, w międzyczasie, jak się pączuszki piekły, już część popruszyłam. Proszę, kochani, nasze piękne pączuszki. A jak pachną. Mm, gdybyście tylko mogli poczuć. Jeżeli filmik Wam się podobał, pączuszki smakowały, subskrybujcie kanał, łapka w górę i zapraszam do kolejnych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie.